Jakub Kowalski, 38-letni mechanik, leżał pod samochodem w swoim małym warsztacie w Krakowie, gdy czarne BMW głośno wjechało na podwórko. Z samochodu wysiadła jego była żona Magda wraz z nowym mężem, Markiem Nowakiem, biznesmenem ubranym w garnitur za 12 tysięcy złotych. Marek spojrzał na Jakuba pokrytego olejem i smarem i roześmiał się pogardliwie. Magda, to był twój mąż, nędzny mechanik, który śmierdzi olejem? Jak mogłaś? Klienci w warsztacie zatrzymali się, by obserwować scenę. Jakub wyszedł spod samochodu, upokorzenie paliło mu policzki. Ale czego Marek nie wiedział, to że Jakub nie był zwykłym mechanikiem. Był kimś znacznie więcej. I w nadchodzących tygodniach cały świat miał poznać prawdę, która pozostawi wszystkich bez słów. Warsztat samochodowy przy ulicy Wielickiej numer 45 w Krakowie nie był duży. Podwórko z trzema rampami roboczymi, małe biuro, ściany pokryte kalendarzami z częściami samochodowymi i starymi narzędziami wiszącymi na tablicach. Jakub Kowalski pracował tam od 10 lat. Właściciel, pan Stanisław, 65-letni mężczyzna, zatrudnił go, gdy nikt inny nie dał mu szansy. Jakub miał 38 lat. Czarne włosy zawsze zabrudzone smarem, ręce pełne blizn i oleju na stałe pod paznokciami. Zawsze nosił ten sam brudny niebieski kombinezon, te same zużyte buty robocze. Dla większości ludzi w Krakowie był zwykłym mechanikiem. Nic specjalnego, jeden z tysięcy. Ale Jakub był kiedyś inny, bardzo inny. 10 lat temu ukończył Politechnikę Krakowską z najwyższymi ocenami, specjalizując się w inżynierii mechanicznej. Dostał oferty od ważnych firm. Fiat, niemiecka firma motoryzacyjna, nawet propozycje z zagranicy. Jego przyszłość wydawała się świetlana. Potem życie brutalnie zmieniło kurs. Jego ojciec ciężko zachorował. Rak trzustki. Leczenie było drogie. Firma, w której pracował ojciec, niczego nie pokrywała. Jakub odrzucił wszystkie oferty pracy i wrócił do domu do Krakowa, aby opiekować się ojcem. Wydał wszystkie oszczędności na lekarzy, leki, prywatne szpitale. W końcu ojciec i tak zmarł, a Jakub został bez pieniędzy, bez pracy, z ogromnymi długami. Magda, jego była żona, nie wytrzymała. Pobrali się młodo, gdy on był jeszcze błyskotliwym studentem. Ona marzyła o życiu w luksusie, podróżach, dużych domach. Gdy Jakub stał się zwykłym mechanikiem, pracującym 12 godzin dziennie tylko po to, by spłacić długi, Magda nie mogła już tego znieść. Po 3 latach małżeństwa zażądała rozwodu. Nie odeszła ze skandalem, po prostu powiedziała: nie mogę tak żyć, przykro mi, i zniknęła.
Jakub jej nie obwiniał. Rozumiał. Życie, które jej oferował, nie było tym, czego chciała. Pozwolił jej odejść bez walki. Skupił się na pracy, na spłacie ostatnich długów ojca, na przetrwaniu. Teraz, 5 lat później, Magda była ponownie zamężna. Z Markiem Nowakiem, deweloperem, który zarabiał miliony, budując osiedla mieszkaniowe. Jakub dowiedział się od starych przyjaciół. Nie przejmował się zbytnio. Przeszłość była przeszłością. Ale pewnego czwartkowego poranka we wrześniu przeszłość przyszła bezpośrednio do niego. Jakub pracował pod Skodą Oktawią, gdy usłyszał hałas. Potężny silnik, opony piszczące na betonie. Wyszedł spod samochodu i zobaczył czarne BMW serii 7 zatrzymujące się na podwórku warsztatu. Z niego wysiadła Magda. Była równie piękna. 36 lat, blond włosy, elegancka sukienka, buty na obcasie, markowa torebka. Wyglądała, jakby była z innego świata. Ze świata, do którego Jakub już dawno nie należał. Obok niej z samochodu wysiadł Marek. Jakub widział go na zdjęciach na Facebooku. W rzeczywistości był jeszcze bardziej imponujący. Wysoki, szary garnitur włoski, zegarek Rolex, idealnie ułożone włosy, pewny uśmiech. Typ człowieka, który wiedział, że jest lepszy i nie wstydził się tego pokazać. Magda zobaczyła Jakuba i zawahała się. Na jej twarzy pojawiło się złożone wyrażenie: wstyd, nostalgia, dyskomfort. Marek zauważył. Magda, kto to jest? Magda lekko zmarszczyła brwi. To Jakub, mój były mąż. To jego warsztat. Jakub podszedł, wycierając ręce o kombinezon, choć wiedział, że to bezcelowe. Zawsze były brudne. Cześć, Magda, czym mogę pomóc? Marek spojrzał na niego jak na insekta. Jego oczy przesunęły się po brudnym kombinezonie, po zatłuszczonych włosach, po zużytych butach. Roześmiał się. Niedyskretny śmiech. Głośny, pogardliwy śmiech. Magda, byłaś zamężna z tym mechanikiem, który wygląda, jakby właśnie wyszedł ze śmietnika? Klienci w warsztacie się zatrzymali. Stanisław, właściciel, wyszedł z biura. Wszyscy słuchali. Magda spuściła wzrok, zawstydzona. Nie za Jakuba, ale dlatego, że scena była publiczna. Marek, proszę. Marek ją zignorował i dalej patrzył na Jakuba z obrzydzeniem. Serio, jak mogłaś żyć z kimś takim jak on? Pozwalać mu dotykać cię tymi brudnymi rękami? Śmierdzieć olejem w twoim domu? Masz szczęście, że cię uratowałem. Jakub poczuł upokorzenie narastające jak fala, ale nie odpowiedział. Nie bronił się.
Tylko patrzył spokojnie na Marka z wyrazem neutralnym. Marek kontynuował. Zastanawiam się, jak z tego przeżywasz. Ile zarabiasz? 5000 miesięcznie? 6? Wydaję więcej na ubrania w miesiąc, niż ty zarabiasz w rok. Magda pociągnęła go za rękaw. Marek, wystarczy, chodźmy. Ale Marek nie skończył. Odwrócił się do pozostałych klientów. Naprawdę pozwalacie takiej osobie naprawiać wasze samochody? Nieudacznikowi, który nic nie osiągnął w życiu? Jakub wziął głęboki oddech. Jego ręce lekko drżały, nie z gniewu, z wysiłku, aby się kontrolować. Jego głos był spokojny, gdy mówił. Czym mogę panu pomóc, panie Nowak? Marek znowu się roześmiał. Niczego od ciebie nie chcę. Po prostu przeszedłem, żeby pokazać Magdzie różnicę między tym, co miała, a tym, co ma teraz. Między nieudacznikiem a sukces człowiekiem. Odwrócił się do BMW, położył rękę na ramieniu Magdy i poprowadził ją do samochodu. Magda spojrzała raz w stronę Jakuba. W jej oczach było coś. Żal, litość, wstyd. Jakub nie mógł powiedzieć. BMW odjechało i zniknęło. Cisza w warsztacie. Klienci patrzyli na Jakuba, niektórzy ze współczuciem, inni z ciekawością. Stanisław podszedł i położył mu rękę na ramieniu. Jakub, nie słuchaj go. To człowiek bez charakteru. Jakub pokiwał głową i wrócił pod samochód. Kontynuował pracę. Ale w jego wnętrzu coś się zmieniło. Nie gniew, nie pragnienie zemsty, ale powolna, pewna świadomość, że czas prawdy się zbliżał. Tego wieczoru Jakub wrócił do swojego małego, dwupokojowego mieszkania na Podgórzu. Stary budynek, wąskie schody, winda działająca tylko gdy miała na to ochotę. Mieszkanie było proste. Sypialnia, salon ze starą kanapą, mała kuchnia. Na ścianach zdjęcia z przeszłości. On i Magda uśmiechnięci w dniu ślubu. On z dyplomem ukończenia Politechniki. On i ojciec na rybach. Jakub wziął długi prysznic, zmywając olej i smar. Potem usiadł na kanapie z tanim piwem i spojrzał na telefon. Miał nowego maila. Z adresu, którego nie sprawdzał od miesięcy. Temat: finalizacja i transfer środków. Patent PL 2019 MEC 40 M. Jakub otworzył maila. Przeczytał. Przeczytał ponownie. Lekki uśmiech pojawił się na jego ustach. Po tylu latach to się działo. W końcu. Niewielu wiedziało, ale Jakub nie był tylko błyskotliwym studentem. Był wynalazcą. W ostatnim roku studiów pracował nad osobistym projektem, innowacyjnym systemem optymalizacji zużycia paliwa dla silników diesla.
Złożony algorytm połączony z urządzeniem mechanicznym, które mogło zmniejszyć zużycie o 30% bez wpływu na wydajność. Gdy ojciec zachorował, Jakub nie porzucił projektu. W wolnym czasie, w nocy, po godzinach w warsztacie nadal pracował. Złożył wniosek patentowy, ale proces patentowania był długi, kosztowny. Potem przyszła pandemia, biurokracja się pogorszyła, wszystko się opóźniało. Jakub prawie o tym zapomniał. Ale teraz, 5 lat później, patent został zatwierdzony. I więcej. Niemiecka firma Wagner Automotive chciała go kupić. Kwota 3 miliony euro. Jakub przeczytał maila 10 razy w ostatnich tygodniach. Negocjacje zostały sfinalizowane. Pieniądze miały zostać przelane na jego konto w ciągu następnych 10 dni. 3 miliony euro. Nagle Jakub nie był już biednym mechanikiem. Był bogatym człowiekiem. Bogatszym niż Marek Nowak właściwie. Ale Jakub nikomu nie powiedział, nawet Stanisławowi. Nie dlatego, że chciał zachować tajemnicę, ale dlatego, że nie miało to dla niego znaczenia. Pieniądze go nie definiowały. Jego praca, jego charakter, to się liczyło. Jednak scena z tego poranka go prześladowała. Nie samo upokorzenie, ale arogancja Marka, sposób, w jaki traktował wszystkich jak gorszych, sposób, w jaki sprawił, że Jakub wyglądał na nikogo. Jakub nie był typem, który szukał zemsty, ale sprawiedliwość. Sprawiedliwość była czymś innym. Zasnął z myślą, że wkrótce, bardzo wkrótce, świat zobaczy, kim naprawdę był. W ciągu następnych 2 tygodni Marek Nowak się nie zatrzymał. Jakby znalazł nowe hobby – publicznie upokarzać Jakuba. Pierwszym razem było w kawiarni w centrum Krakowa. Jakub pił kawę po pracy, gdy wszedł Marek z Magdą i grupą bogatych przyjaciół. Marek go zobaczył i nie mógł się oprzeć. Spójrz, Magda, twój były, stać go na kawę, robi postępy w życiu. Śmiech przy jego stoliku. Magda się nie śmiała, po prostu spuściła wzrok, ale nie zatrzymała Marka. Drugim razem było na światłach. Jakub prowadził swojego starego Skodę z 2005 roku. Marek zatrzymał się obok niego w BMW. Opuścił szybę i krzyknął: Jakub, jeśli potrzebujesz pieniędzy na nowy samochód, mogę ci dać trochę drobnych. Światło zmieniło się na zielone. Jakub spokojnie ruszył. Marek gwałtownie przyspieszył i przejechał obok niego, trąbiąc. Trzeci raz był najgorszy. Jakub był w supermarkecie, kupując prowiant. Marek i Magda pojawili się w tym samym rzędzie. Marek zobaczył, co kupował Jakub. Tanie konserwy, chleb, podstawowe produkty. Wyjął telefon i zrobił zdjęcie. Muszę pamiętać, aby przekazywać biednym. Wygląda na to, że tego potrzebują.
Magda pociągnęła go za ramię, wyraźnie zawstydzona. Marek, stop! To za dużo. Marek spojrzał na nią chłodno. Dlaczego go bronisz? On to twoja przeszłość, ja jestem twoją przyszłością. Nie zapominaj o tym. Jakub zapłacił za zakupy i wyszedł bez słowa. Ale tej nocy podjął decyzję. Kiedy przyjdą pieniądze, zrobi coś. Nie dla zemsty, dla lekcji. W poniedziałkowy poranek o 9:00 zadzwonił telefon Jakuba. To był bank. Panie Kowalski, potwierdzamy otrzymanie międzynarodowego przelewu na pana konto. Kwota 3 miliony euro. Prosimy o przyjście do oddziału w celu weryfikacji i finalizacji.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Jakub rozłączył się. Wziął głęboki oddech. To było prawdziwe. Po latach pracy, biedy, upokorzenia był wolny. Poszedł do banku, podpisał dokumenty. Potwierdził tożsamość. Transfer został zatwierdzony. Na jego koncie była kolosalna kwota, więcej niż kiedykolwiek marzył. Ale Jakub nie zmienił się widocznie. Nie kupił luksusowego samochodu. Nie przeprowadził się do willi. Nadal chodził do warsztatu, nadal pracował pod samochodami, nadal nosił brudny kombinezon. Stanisław zapytał go, dlaczego nie weźmie urlopu. Jakub uśmiechnął się i powiedział, że lubi pracować. Prawda była taka, że czekał na odpowiedni moment. Moment nadszedł tydzień później. Jakub dowiedział się, że Marek Nowak organizował wielkie przyjęcie w swojej willi na północy Krakowa. Przyjęcie biznesowe, aby świętować uruchomienie nowego projektu deweloperskiego. Zostali zaproszeni biznesmeni, politycy, dziennikarze. Marek chciał się popisać, pokazać moc i bogactwo. Jakub oczywiście nie został zaproszony, ale nie potrzebował. Miał inny plan. W dniu przyjęcia Jakub zadzwonił do kilku lokalnych i ogólnopolskich dziennikarzy. Zaproponował im ekskluzywną historię. Polski wynalazca, który sprzedał rewolucyjny patent niemieckiej firmie za miliony. Dziennikarze byli zainteresowani. Zgodzili się przyjść na konferencję prasową, którą Jakub zorganizował tego samego wieczoru, co przyjęcie Marka. Jakub wynajął salę konferencyjną w hotelu w centrum. Zaprosił nie tylko prasę, ale także biznesmenów, inwestorów, ludzi z branży motoryzacyjnej. Wiadomość szybko się rozprzestrzeniła. Polski wynalazca zrobił coś niezwykłego. O 7:00 wieczorem sala była pełna. Jakub pojawił się nie w brudnym kombinezonie, ale w eleganckim garniturze, prostym, ale dobrze skrojonym. Umyte, czyste włosy, wyglądał zupełnie inaczej. Ludzie mrugali zaskoczeni. Brudny mechanik zniknął. W jego miejscu był inżynier, wynalazca, człowiek sukcesu.
Jakub przedstawił swój patent, wyjaśnił technologię, pokazał kontrakt z Wagner Automotive. Powiedział, że początkowa inwestycja została dokonana z własnych oszczędności, że pracował latami równolegle z pracą mechanika, że nigdy się nie poddał. Dziennikarze notowali każde słowo. Pytania płynęły. Jakub odpowiadał spokojnie, profesjonalnie, z autorytetem. Było jasne, że nie był zwykłym mechanikiem. Był skromnym geniuszem, który został niedoceniony. Pod koniec konferencji Jakub złożył oświadczenie, które stało się wiralne. Sukces nie mierzy się drogimi samochodami czy dużymi domami. Mierzy się tym, co zostawiasz, co budujesz, jak bardzo pomagasz. Nazywano mnie nieudacznikiem, porażką, gorszym, ale kontynuowałem pracę. Nie żeby coś udowodnić innym, ale dla siebie. Nagranie konferencji zostało opublikowane online. W kilka godzin miliony wyświetleń. Ogólnopolskie media podchwyciły historię. Mechanik z Krakowa, który stał się milionerem, wynajdując rewolucyjną technologię. Tego samego wieczoru w willi Marka przyjęcie szło dobrze, dopóki ktoś nie sprawdził Facebooka i nie zobaczył wiadomości. Jedna osoba pokazała drugiej. W 10 minut wszyscy w willi wiedzieli. Marek był w środku rozmowy, gdy przyjaciel pokazał mu telefon. Marek, czy to nie jest ten mechanik, z którego się śmiałeś? Były mąż Magdy. Marek spojrzał na ekran. Zobaczył zdjęcie Jakuba w garniturze na konferencji prasowej. Przeczytał tytuł. Jego serce przeskoczyło. To nie mogło być prawdą. Brudny mechanik był milionerem? Wynalazcą? Wykupionym przez Niemców? Magda, stojąca obok niego, też zobaczyła. Jej ręka lekko zadrżała. Zdała sobie sprawę z tego, co straciła. Zdała sobie sprawę, kogo nie doceniła. Marek próbował się śmiać, bagatelizować, powiedzieć, że to prawdopodobnie oszustwo. Ale ludzie wokół go nie słuchali. Byli zbyt zajęci czytaniem artykułów, komentowaniem, podziwianiem historii Jakuba. Przyjęcie Marka stało się drugorzędne. Wszyscy mówili o Jakubie i Marek, jego ogromna arogancja, zdał sobie sprawę, że właśnie przegrał. Całkowicie. W dniach, które nastąpiły, życie Jakuba całkowicie się zmieniło. Oferty współpracy z całej Europy, zaproszenia na międzynarodowe konferencje, media chciały wywiadów, uniwersytety chciały go zaprosić jako prelegenta, ale Jakub pozostał taki sam. Nie opuścił warsztatu od razu. Pracował jeszcze 2 tygodnie, aby znaleźć dobrego zastępcę dla Stanisława.
Sowicie zapłacił Stanisławowi za wszystkie lata, w których dał mu szansę, gdy nikt inny tego nie zrobił. Marek Nowak z kolei przechodził przez własne piekło. Historia upokorzeń, które wyrządził Jakubowi, wyszła na jaw. Ktoś nagrał scenę na światłach, ktoś inny nagrał zniewagę w kawiarni. Wszystko zostało opublikowane online. Opinia publiczna odwróciła się przeciwko niemu. Arogancki milioner, który upokarza uczciwych ludzi. Deweloper bez charakteru. Jego klienci zaczęli anulować kontrakty. Jego wizerunek został zniszczony. Magda, widząc katastrofę, podjęła decyzję. Pewnego popołudnia przyszła do mieszkania Jakuba. Zapukała do drzwi. Jakub otworzył zaskoczony. Magda, czego chcesz? Magda wyglądała inaczej, bez ciężkiego makijażu, bez ekstrawaganckich ubrań, zmęczona, prawdziwa. Mogę wejść? Jakub ją wpuścił. Usiedli w salonie. Niezręczna cisza. Jakub chce przeprosić. Za wszystko. Za to, że cię zostawiłam, gdy potrzebowałeś. Za to, że stałam obok Marka, gdy cię upokarzał. Za to, że byłam tchórzem i egoistą. Jakub na nią spojrzał. Stary gniew zniknął. Nie czuł już nic do niej. Ani miłości, ani nienawiści. Tylko obojętność. Magda, nic mi nie jesteś winna. Zrobiłaś to, co uważałaś za dobre dla siebie. To przeszłość. Magda płakała cicho. Pomyliłam się. Wybrałam pieniądze zamiast charakteru. Wybrałam arogancję zamiast dobroci. Teraz widzę, że zawsze byłeś większym człowiekiem, a ja byłam ślepa. Jakub westchnął. Czego ode mnie chcesz, Magda? Przebaczenia? Zawsze je miałaś. Nie mam urazy. Chcę, żebyś wiedział, że żałuję i chcę cię zapytać, dlaczego mi nie powiedziałeś o wynalazku? Dlaczego pozwoliłeś wszystkim wierzyć, że jesteś tylko mechanikiem? Jakub wstał i podszedł do okna. Bo nie liczy się, co myślą inni. Liczy się to, co ty o sobie wiesz. Ja wiedziałem, kim jestem. Nie potrzebowałem potwierdzenia. I szczerze mówiąc, to był test. Test, aby zobaczyć, kto mnie szanuje za to, kim jestem, a nie za to, co mam. Magda zrozumiała. Nie przeszła testu. Zupełnie. A Marek? Jakub uśmiechnął się ironicznie. Marek sam sobie zrobił krzywdę. Nie zaatakowałem go, nie upokorzyłem go, po prostu dalej byłem sobą. Sam zniszczył swoją reputację przez arogancję. Magda wstała, aby odejść. Przy drzwiach zatrzymała się. Jakub, jesteś lepszym człowiekiem niż na to zasługuje. Mam nadzieję, że twoja przyszłość będzie niezwykła. Odeszła. Jakub jej nie zatrzymał. Rozdział z Magdą był definitywnie zamknięty.
6 miesięcy później Jakub otworzył własną firmę konsultingową w inżynierii motoryzacyjnej w Warszawie. Zatrudnił 10 młodych inżynierów, wszystkich z ubogich środowisk, wszystkich z ogromnym potencjałem. Oferował im doskonałe pensje, idealne warunki pracy, a przede wszystkim szacunek. Marek Nowak z kolei stracił większość klientów. Jego firma była w upadku. Magda zażądała rozwodu. Nie po to, aby wrócić do Jakuba, ale dlatego, że nie mogła już być obok człowieka bez charakteru. Pewnego dnia Jakub otrzymał maila od Marka. Temat: przepraszam. Mail był długi. Marek przepraszał za wszystko. Za upokorzenia, za arogancję, za okrucieństwo. Mówił, że stracił wszystko i teraz rozumiał, co zrobił źle. Pytał, czy Jakub może go wybaczyć. Jakub przeczytał maila dwa razy. Potem odpowiedział po prostu: Marek, jesteś wybaczony, ale wybaczenie nie wymazuje konsekwencji. Nasze działania mają skutki. Mam nadzieję, że się z tego nauczysz. Powodzenia. Nigdy więcej nie rozmawiali. Jakub kontynuował budowanie. Jego firma prosperowała, ale co ważniejsze, pozostał skromnym człowiekiem. Nie jeździł luksusowymi samochodami, nie nosił drogich zegarków. Żył prosto, inwestując w ludzi, w edukację, w technologię. W wywiadzie dla ogólnopolskiej telewizji reporter zapytał: Panie Kowalski, ma pan miliony. Dlaczego nie zmienia pan swojego życia? Dlaczego nie kupuje pan willi, drogich samochodów? Jakub uśmiechnął się. Bo to nie jest życie. Życie to to, co budujesz, ludzie, którym pomagasz, dziedzictwo, które zostawiasz. Pieniądze to narzędzie, nie cel. Byłem biedny, byłem upokarzany, nazywano mnie nieudacznikiem, ale nadal wierzyłem w siebie i to zrobiło różnicę. Wywiad stał się wiralowy. Jakub stał się symbolem wytrwałości, godności, charakteru. Pewnego wieczoru, siedząc na balkonie swojego małego mieszkania, którego nigdy nie opuścił, Jakub patrzył na miasto. Myśli o wszystkim, co się wydarzyło. Marek upokarzał go, wierząc, że jest lepszy. Ale Marek zapomniał, że prawdziwa wyższość nie jest w pieniądzach, jest w charakterze. A charakteru nie można kupić ani sprzedać. Jakub uśmiechnął się, nie z triumfu, ale spokoju, bo w końcu świat zobaczył to, co on zawsze wiedział, że wartość człowieka nie mierzy się samochodami czy domami. Mierzy się uczciwością, wytrwałością, człowieczeństwem. A Jakub Kowalski, skromny były mechanik, Udowodnił to ponad wszelką wątpliwość. Historia Jakuba to nie tylko zemsta czy triumf jednego człowieka. To o czymś głębszym, o tym, jak traktujemy ludzi. Ilu Marków jest wokół nas? Ilu ludzi osądza innych po wyglądzie, po pracy, po ubraniach? Ilu upokarza tych, których uważają za gorszych? A ilu Jakubów istnieje? Ludzi, którzy pracują w ciszy, którzy wytrwają pomimo trudności, którzy nie rezygnują z marzeń, nawet jeśli nikt w nich nie wierzy. Lekcja jest jasna. Nigdy nie oceniaj książki po okładce. Człowiek w brudnym kombinezonie może być geniuszem. Kobieta sprzątająca może być artystką. Sprzedawca może być filozofem. Szacunek nie należy się tylko tym, którzy wyglądają na sukces. Należy się wszystkim. Bo każdy człowiek ma swoją historię. Każdy człowiek ma wartość. Jeśli ta historia cię dotknęła, zostaw komentarz. Powiedz nam, czy kiedykolwiek zostałeś źle osądzony? Czy osądziłeś kogoś i później tego żałowałeś? Udostępnij tę historię. Może dotrze do kogoś, kto upokarza innych. Może sprawi, że się zatrzyma i pomyśli. A jeśli możesz, bądź miły. Dla wszystkich. Nigdy nie wiesz, kim naprawdę jest osoba przed tobą. Dziękujemy, że przeczytałeś do końca. Dziękujemy, że uwierzyłeś w Jakuba. Dziękujemy, że wyciągnąłeś lekcję.